Zainstalowaliście najnowszego iOS 18.4, jednak wciąż nie posiadacie tej nowej animacji Siri oraz ogólnie funkcji Apple Intelligence, mimo wszystko, że miały być one dostępne u nas w Polsce wraz z wyjściem iOS 18.4, no to niestety muszę was martwić, bo jedyna funkcja, która obsługuje właśnie te Apple Intelligence, która nie wymaga zmiany regionu czy też kombinowania, no to jest funkcja oczyszczania zdjęć. I to jest jedna, jedyna, jedyna funkcja, która działa u nas niestety w Polsce. Jeżeli chcecie skorzystać z innych funkcji Apple Intelligence, no to niestety jest to podobnie, jak to miało miejsce wraz z wyjściem iOS 18.1, o którym robiłem już materiał, że żeby właśnie włączyć sobie tę funkcję Apple Intelligence, no to są dwie opcje. Pierwszą opcją jest możliwość zmiany regionu przykładowo z polskiego na Wielką Brytanię, czy też Stany Zjednoczone. No i oczywiście jakby tego było mało, taka zmiana nie odbywa się w systemie, a musimy zmienić region w App Store. Więc no jest to już trochę taki bardziej skomplikowany proces, no bo przede wszystkim jeżeli korzystamy z jakiejś subskrypcji, no to tutaj się pojawiają jakieś tam problemy. Drugą kolejną opcją jest po prostu założenie sobie nowego, odrębnego konta, no i po prostu zalogowanie się na konto podczas aktywacji tych usług Apple Intelligence. No dobra, ale mniejsza o to. Jeżeli jesteście na starszych wersjach systemu i chcecie się dowiedzieć, jak to aktywować, no to zachęcam Was do zobaczenia tamtego materiału. Ale jeżeli zainstalowaliście iOS 18.4, no i chcielibyście może pokorzystać z większości usług tych Apple Intelligence, które oczywiście nie są dostępne w języku polskim, tylko przykładowo w języku angielskim czy też innym języku. Przykładowo może być to francuski, angielski Wielkiej Brytanii, angielski Stany Zjednoczone, Kanada i tak dalej. Chcecie poużywać funkcji typu Image Playground, czy może zintegrować sobie ChatGPT do waszego systemu, dzięki czemu będziecie mogli przykładowo używać niektórych funkcji Apple Intelligence właśnie w języku polskim, o czym również zresztą też robiłem materiał, więc jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, to również zachęcam was do obejrzenia tego materiału, no bo dzięki temu, że ChatGPT właśnie został zintegrowany z Apple Intelligence w iOS 18.2, no to mamy możliwość korzystania z praktycznie większości podobnych funkcji, takich jakich oferuje Apple Intelligence, dzięki czatowi GPT w języku polskim. Bo niestety Apple zrobiło nas przysłowiowego ciula, bo na ich oficjalnej stronie, mówię tutaj o stronie polskiej, widniała informacja, że funkcja Apple Intelligence trafia do nas do Polski w kwietniu. Jednak no wczoraj wraz z premierą iOS 18.4 się to zmieniło i teraz jak możecie zobaczyć, pod gwiazdką mamy, że tak, są dostępne, ale w języku angielskim. No ale żeby je aktywować, no to tutaj również trzeba zmienić język telefonu, Siri oraz może prawdopodobnie region. Nie wiem, u niektórych to może działać, u niektórych nie. U niektórych wystarczy, że zmienimy sobie tylko język telefonu oraz Siri, a u niektórych, przykładowo tak jak w moim przypadku, Musiałem jeszcze dodatkowo zmieniać region. Więc tak, przechodzimy sobie do ustawień i stąd zjeżdżamy sobie do ogólnych, następnie zjeżdżamy sobie znowu na dół i przechodzimy do języka i regionu. I tutaj, tak jak już Wam wspominałem, musimy sobie zmienić język telefonu. Więc tak jak już mówiłem, do wyboru macie język angielski, może być to USA, Wielka Brytania, Kanada i tak dalej. Czy może jeżeli rozumiecie francuski czy niemiecki, to również możecie sobie ten język wybrać. No i tutaj pod spodem również macie opcję regionu. Możecie spróbować zostawić to na Polskę i istnieje szansa, że te usługi Apple Intelligence się aktywują. Więc teraz sobie wracamy ponownie do ustawień, do menu głównego i zjeżdżamy do opcji Apple Intelligence i Siri. I tutaj jak mamy opcję języku, no to również musimy wybrać język odpowiadający temu, jaki ustawiliśmy wcześniej. Jeżeli ustawiliśmy angielski USA, no to tutaj również ustawiamy angielski USA. Jeżeli ustawiliśmy angielski Wielka Brytania, no to tutaj również ustawiamy angielski Wielka Brytania. I potem jak sobie to wybierzecie, no to włączycie sobie te Apple Intelligence. I tutaj, przynajmniej w moim przypadku tak to było, że pojawił się komunikat, że Apple Intelligence nie jest wspierane w Polsce. Więc w takim przypadku powracamy sobie do ustawień, przechodzimy do ogólnych, przechodzimy do języka i regionu, no i tutaj jeszcze oprócz tego właśnie języka zmieniamy sobie region na ten sam odpowiadający tym poprzednim ustawieniom, czyli jeżeli Stany Zjednoczone, no to Stany Zjednoczone, jeżeli Wielka Brytania, to Wielka Brytania i tak dalej. I teraz jak powrócimy ponownie do ustawień Apple Intelligence, no to sobie ponownie próbujemy to aktywować. No i teraz telefon powinien nam zacząć pobierać wszystkie funkcje Apple Intelligence. Jeżeli się tak nie zadzieje, no to możecie spróbować po prostu wyłączyć i włączyć telefon, chociaż podobno ten błąd z wstrzymanym pobieraniem został rozwiązany właśnie w tej wersji systemu. Ale no gdyby się coś zawiesiło, no to właśnie polecam spróbować wyłączenia oraz włączenia telefonu. Więc no sposób aktywacji tych wszystkich usług jest łatwiejszy i szybszy niż jak to miało miejsce jeszcze w poprzednich wersjach, czyli iOS 18.1, 2 i 3. Więc jeżeli chcielibyście sobie korzystać właśnie z tych wszystkich funkcji, tylko że dalej w języku angielskim, no to w taki oto sposób możecie to włączyć i próbować tych wszystkich usług AI, które oferuje Apple, ale nie ma co ukrywać, nie ma szału, jeżeli chodzi o te usługi, szczególnie jeżeli mieszkacie w Polsce. No chyba że mieszkacie w Polsce, ale no przykładowo pracujecie gdzieś, gdzie dzień w dzień korzystacie z tego języka angielskiego, no to wtedy może się to okazać przydatne, szczególnie narzędzia pisania. No i później jeszcze na sam koniec, jak te wszystkie usługi Apple Intelligence Wam się aktywują oraz pobiorą. Pobieranie może zająć trochę czasu, no bo to jest kilka giga do pobrania, wszystko jest zależne od waszego internetu, no to możecie powrócić do ustawień języka i regionu i tam ponownie wybrać sobie region na Polskę. Ale oczywiście język urządzenia będziecie musieli zostawić w języku angielskim, dodatkowo język tego Apple Intelligence również będziecie musieli zostawić w tym języku angielskim i te funkcje powinny zostać, mimo wszystko, że region waszego telefonu będzie z powrotem ustawiony na Polskę.